Hej, witajcie, pora na kolejny odcinek listy 15 gier, na które czekam w roku 2016. Jeżeli nie mieliście okazji zobaczyć poprzednich odcinków, to ponownie gdzieś tutaj lewitują ich ikonki, wystarczy na nie kliknąć, otworzyć je w nowym oknie, spauzować i zaraz jak skończycie oglądać ten odcinek, wrócić do nich. Dziś będę mówił o tytule, o którym tak naprawdę niewiele wiadomo. Wiadomo, że powstaje, wiadomo, że czekają na niego fani, a tytuł jego Mass Effect Andromeda. Jak wiedzą wszyscy fani serii, a także kilka osób, które zupełnie nie grało w tą grę i nie ma zamiaru, seria Mass Effect zakończyła się po trzeciej części całkiem nieciekawym zakończeniem, które dawało graczowi trzy kolory. Jeżeli to jest dla was spoiler, to przepraszam, był to kolor czerwony, zielony i chyba niebieski. Ale niezależnie od tego, jak ta seria się skończyła, są pewne elementy całej gry, całej serii tych trzech części, które zostały nam przedstawione, przeszły do kanonu, do pewnej klasyki i zyskały masę fanów. To właśnie dzięki sposobowi, w jaki została opowiedziana historia, dzięki postaciom, jakie zostały wprowadzone do tej gry, gracze zakochali się w uniwersum Mass Effecta i razem z Komandor Shepard przeżyli jedną z najfajniejszych przygód, jakie również mi było dane doświadczyć w historii gier RPG czy action RPG, jakie powstały w ostatnich latach. Ogromny sukces oryginalnej trylogii na pewno wywiera ogromną presję na twórców Andromedy. Mam nadzieję, że oprócz dobrze sprawdzonych mechanizmów, dobrze sprawdzonych systemów, które znamy z trylogii Mass Effect, odważą się również wprowadzić pewne innowacje, które dodadzą świeżości temu tytułowi, który nie powinien być kalką poprzedniej części przeniesioną do odległej galaktyki Andromedy. To właśnie w tej odległej galaktyce przyjdzie nam przeżywać przygody w nowym Mass Effectie. Całość fabuły ma być osadzona ładny czas po wydarzeniach z oryginalnej trylogii, dzięki temu nie będziemy musieli się martwić o jakiekolwiek powiązania. Poza tym sama galaktyka Andromedy jest tak daleko od Ziemi, że prawdopodobnie nie odwiedzimy tego systemu. Z wywiadów, które miałem okazję zobaczyć, mogłem wywnioskować, że dosyć ważnym elementem gry będą ludzkie kolonie, które zostały założone właśnie w gwiazdozbiorze Andromedy. Natomiast nic na chwilę obecną nie wiadomo o zagrożeniu, któremu będziemy stawiać czoło, bo przecież jakieś musi być. Z całą pewnością <laughs> natomiast zapowiedziano powrót Mako. Będziemy ponownie mogli jeździć po planetach, które mam nadzieję będą teraz wyglądały troszkę bardziej żywo, no i mój Boże, mam nadzieję, że wreszcie tym Mako będzie dało się normalnie sterować. I muszę powiedzieć, że jest na to spora nadzieja, ponieważ silnik, na którym działa Mass Effect Andromeda, to dobry, znany nam z Star Wars Battlefront czy z Battlefielda Frostbite. Ten silnik ostatnio pokazał niesamowitego pazura, jeśli chodzi o jakość i fotorealistyczność grafiki. Mam nadzieję, że BioWare będzie w stanie wykorzystać ten potencjał i stworzy wspaniałe, realnie wyglądające obce światy, które urzekną nas swoim wyglądem, które będą wspaniałe, jeśli chodzi o zwiedzanie i które zaoferują nam przynajmniej poziom taki, jak możemy zobaczyć w Star Wars Battlefront. Ale nawet jeśli BioWare nie stanie na wysokości zadania i nie wyciśnie z tego silnika piątych, czy szóstych, czy siódmych potów, to nie martwcie się, w grze Mass Effect, w grach BioWare liczy się przede wszystkim fabuła, liczą się przede wszystkim postacie, liczy się przede wszystkim gameplay. Jeżeli uda im się stworzyć Fajny świat, fajny gameplay, fajną, wciągającą fabułę i postacie, z którymi będziemy mogli wytworzyć te nasze małe wirtualne więzi przywiązania, na których będzie nam zależało, to będzie to gra, w którą będziemy chcieli zagrać. I właśnie na to liczę. Przede wszystkim liczę na wspaniałą fabułę i wspaniałą przygodę, która przynajmniej częściowo dorówna temu, co mogliśmy zobaczyć w trylogii Mass Effect. Podejrzewam, że więcej o samej grze usłyszymy na jakichś targach, prawdopodobnie E3. Pozostaje nam tylko czekać, zacierać oczywiście ręce, trzymać kciuki i odkładać kasę. Zakładając oczywiście, że EA nie potnie tej gry na 1000 małych kawałeczków, które będzie próbowało nam sprzedać w formie DLC. A w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, dajcie łapkę w dół. Zostawcie też komentarz, co sądzicie o Mass Effect Andromeda. Czy ta gra da radę pokonać lub przynajmniej dorównać jakości, którą mieliśmy, którą dostaliśmy wraz z trylogią Mass Effect. Czekam na Wasze opinie. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Idaudio.com.